Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy na Forum Kobiet Bezpartyjnych. Jest z nami Ola, nasza kandydatka z okręgu podwarszawskiego. No to jesteś bywalczynią już właściwie wszystkich naszych eventów tutaj, jeśli chodzi o Mazowsze. I dzisiaj także zabierałaś głos na tym pierwszym panelu. Jakbyś trochę opowiedziała właśnie, o czym mówiłaś, czego dotyczył ten pierwszy panel.
Pierwszy panel dotyczył tego, czym dla kobiet jest normalna Polska. Otóż normalna Polska dla kobiet tak naprawdę zawiera w sobie wszystkie punkty programowe, nad którymi pracowaliśmy w grupach roboczych bezpartyjnych samorządowców. Ja mówiłam zwłaszcza o grupie roboczej przedsiębiorczość, bo koordynowałam pracę tej grupy, więc jest mi ona najbardziej bliska. I mówiłam o tym, że normalna Polska to musi być Polska, gdzie uwolnimy gospodarkę, uwolnimy przedsiębiorców od zbędnych danin, uwolnimy klasę średnią też od zbędnych podatków i danin, które ponoszą, po to, żeby polska gospodarka mogła się rozwijać, ponieważ, tak jak mówił Milton Friedman, nie ma wolności politycznej bez wolności gospodarczej i to jest fakt. Mówiliśmy na ten temat. Mówiliśmy o takich punktach programowych jak PIT-0, jak dobrowolny ZUS, jak wszystkie te postulaty, które mamy w obszarze przedsiębiorczości, ale to nie tylko. Mówiliśmy także o tym, czy kobieta w dzisiejszych czasach może być w normalnej Polsce wolna i może robić to, na co ma ochotę. Mówiłam o tym, że ja jestem zarówno bankowcem już z ćwierćwiecznym doświadczeniem w tej branży, że jestem także samorządowcem. Byłam radną poprzedniej kadencji, przewodniczącą komisji budżetowej. Pracuję cały czas dla samorządu. Teraz jestem przewodniczącą oddziału gminnego Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej i dalej działam społecznie, ale też pracuję w wolontariacie. Jestem wolontariuszką 15-lecia, nagrodzoną statuetką Anioła Dobroczynności i także działam na uczelni wyższej, na UKSW i piszę pracę doktorską w zakresie nauk o polityce innowacyjnej i jestem żoną, matką i te wszystkie role odgrywam w życiu i nie ma przeciwwskazań dla kobiet, żeby nie mogły być tym, kim chcą w życiu. I to jest niezwykle ważne, bo była też Mowa o tym, czy kobiety muszą być takie, jak mówią o tym stereotypy, czy jak wyobrażają sobie to niektórzy szefowie partii politycznych. No nie. W gronie bezpartyjnych samorządowców nie mamy odgórnych wytycznych, które każą nam być kimś, kim wyobrażają sobie, nie wiem, szefowie naszych partii. My jesteśmy federacją, nie należymy do partii politycznych i szanujemy wolność kobiet i to, kim one chcą być. Była też mowa o tym, że kobieta w dzisiejszych czasach nie działa tylko dla siebie, że dla nas ważna jest współpraca, że my widzimy naszą rolę w sferze politycznej w taki sposób, że znajdujemy miejsce dla siebie do współdziałania, we współpracy w obszarze błękitnego oceanu i tych wszystkich szans, które stwarza dla nas rzeczywistość, bo sky is <laughs> the limit, <laughs> sky is the limit.
Sky is the limit.
I my możemy wszystko. Nie musimy walczyć ze sobą, z mężczyznami, z kobietami nawzajem, bo rzeczywistość jest tak bogata i tak szeroka, że dla każdej z nas jest miejsce takie, jakie sobie tylko wymarzymy. I to jest ważne. Była też mowa o tym, że my, kobiety wykształcone, kobiety działające, kobiety aktywne, myślimy o innych, o bardziej potrzebujących. Myślimy o kobietach, które są wykluczone społecznie. Myślimy o kobietach niepełnosprawnych także. Chcemy stworzyć w obszarze innowacji społecznych dla nich warunki do działania, warunki do bycia też tym, kim chciałyby być, bo taka niepełnosprawność, jeśli stworzymy taką rzeczywistość dostępną dla kobiet właśnie niepełnosprawnych, architektoniczną, czy taką dostępność w obszarze tworzonych towarów, usług, produktów, dostępność organizacyjną, dostępność dla nich w obszarze na przykład dla takich kobiet, które są wykluczone w ten sposób, że są niesłyszące czy właśnie niedowidzące, głuchonieme, to wtedy one także będą czuły się w Polsce, w normalnej Polsce dobrze. I była mowa o tym, i będą też produktywne, i będą mogły realizować swoje pasje, i będą mogły czuć się dobrze w normalnej Polsce.
No i też będą produktywne wtedy, prawda?
Na tym nam zależy. Czyli ta dbałość też o innych, o inne kobiety, o tym także była mowa, ale także o tym, że widzimy też, z jakimi problemami borykają się dzieci, zwłaszcza nastolatki, które no, mają często problemy ze swoimi emocjami, borykają się z depresją. Odnotowujemy też ogromne problemy ze zjawiskiem nowym i niezwykle niebezpiecznym, jakie są samobójstwa wśród nastolatków. To też jest obszar dla zaopiekowania się przez kobiety bezpartyjne tymi nastolatkami i to mamy także w programie w taki sposób, że chcemy zatrudnić kompetentnych psychologów w szkołach, ale też możemy w obszarze innowacji społecznych tworzyć dla nich nowe produkty, nowe usługi i nowe rozwiązania, dzięki czemu będą czuły się potrzebne. Taki postulat, jakim są na przykład zdrowe obiady w szkołach, ten postulat także służy temu, żeby podczas przerw integrować dzieci w czasie, właśnie w trakcie posiłków, zdrowych posiłków, bo to tworzy taką nową integrację wśród uczniów, nowy pomysł na integrację wśród uczniów, dzięki czemu będą czuły się potrzebne, będą czuły się zaopiekowane, ale też będą czuły się zintegrowane z innymi nastolatkami, będą czuły więź, wspólnotę i to także działa na rzecz wsparcia nastolatków w ich problemach, z którymi się borykają właśnie z emocjami, czy z samotnością, czy z odrzuceniem. Ten postulat zdrowych posiłków to także rozwiązanie problemu otyłości wśród młodzieży, wśród dzieci, ponieważ zbilansowana dieta, która będzie oferowana w szkołach, to także postulat radzenia sobie z otyłością wśród dzieci, a mamy, które będą trochę odciążone tymi posiłkami dla dzieci, będą też obserwowały, że pozytywne zmiany, że dzieci nie będą już po pierwsze borykały się z tematem odosobnienia, ale też będą miały zbilansowaną dietę, co wpłynie pozytywnie na ich zdrowie. No także nauczą się te dzieci zdrowego odżywiania się i o tym postulacie także była mowa w panelu pierwszym, czym dla kobiet jest normalna Polska.
To tak naprawdę trochę płynnie zreferowałaś większą część programu kobiecego, który się nazywa Głos Kobiet, za co Ci bardzo dziękuję. Jak widać, ten program jest bardzo obszerny, bo w nim się znajdują i rzeczy dotyczące zdrowia, ale też i edukacji, ale też tematów typowo kobiecych. Dlatego wszystkich zachęcam do zapoznania się z tym programem. Tobie bardzo dziękuję za to piękne zreferowanie całości. Oczywiście wszystkich, którzy by chcieli więcej informacji pozyskać, zapraszamy na nasze social media, zapraszamy na śledzenie Twojego fanpage'a też i oczywiście do głosowania.
W trakcie rozmów z wami, kochani, podczas kampanii wyborczej często zadajecie nam pytanie o to, jaki jest nasz program, no bo bezpartyjni nie są tak bardzo znani, zwłaszcza na prowincjach, małych miejscowościach.
A nie znaczy, że programu nie ma, bo on jest 127 stron, wczoraj żeśmy liczyli.
Dokładnie tak, dlatego kochani, śledźcie nasze fanpage'e, czytajcie program, kontaktujcie się z nami. Dziękuję Wam za wszystkie rozmowy w trakcie kampanii wyborczej i do zobaczenia na szlaku wyborczym.
I na social mediach. Do zobaczenia, cześć.